Dobra, mam dla was gościa specjalnego, widzowie. Znany i lubiany u mnie na streamie. Witam.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
A, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ej, a w ogóle ja mam do ciebie pytanie, nie?
Gdzie co?
Jakim kutasem wyszło, że to kurwa Disco Karol ma randki kurwa z dupami, a nie ja, nie?
Co tam?
No siema.
No siema.
Jesteś w domu?
Jezus Maria, Amara, się tak za tobą stęskniłam.
Tak?
O kurwa, ale ja...
Ja za tobą też.
Co jeszcze?
Słuchaj, mam do ciebie parę pytań.
No.
A przykład, nie? Załóżmy, że przyjechałbym i, i byśmy się spotkali. I co by się wtedy działo?
No ja nie wiem, bo musisz sobie zadać takie podstawowe pytanie, czy ty szerzysz miłość czy nienawiść.
Kurwa.
<laughs>
Bardziej szerzę miłość chyba, co?
A dałbyś mi papieroska?
Dałbym ci buzi, wiesz?
<laughs> To wiem, ostatnio poleciały jakieś takie teksty, że nic mi już nie dasz.
Palimy papieroska?
No zapalisz razem papieroska, papieroska, ja ty tak w domu palisz?
Winstony niebieskiej chuj.
Ty tak możesz?
No tak, no.
Teraz mi zaimponowałeś, nie ma co.
Ej, dobra, o, ej, jej siada, jej siada, Amar, Amar jej siada, widać, widać.
Wiesz co? Pokaż mi, co masz. Pokaż, zrób mi room tour. Możesz zrobić, czy nie bardzo?
Nie mogę, stary, bo tutaj to wstyd pokazać. O, tam to jest strefa.
Jak on trzyma peta, nie? Jak, jak kurwa.
A pamiętasz, jak zasnęliśmy razem tak słodko?
O Boże, pamiętam, to była najlepsza noc mego życia.
Mogę... Ja tak myślę.
Było mi przykro, jak obudziłem się bez ciebie.
Mi też było przykro, jak się obudziłam z twarzą w dywanie, wiesz? Tak bywa.
No twój wybór, no.
To ja wiem.
Mogłaś się obudzić z twarzą gdzie indziej, nie?
Ty akurat zasnąłeś z twarzą w moich nogach.
Łeee!
Pięknie wyglądasz. Musiała być do tych włosów troszkę taki ten.
Dzięki bardzo.
No, wiesz co chodzi.
A wiesz, że ja chyba mam sobie tą samą koszulkę, co miałam, jak się poznaliśmy, ale nie jestem pewna właśnie.
Pokaż.
Mm, mm. Muszę...
Pokaż, pokaż, pokaż.
O, patrz, o, tak ładnie sobie zaciągnęłam do góry.
Okej, okej.
Ej, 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 ej!
Będzie, będziesz na fejmie, Gabi?
No właśnie chyba nie będę jednak.
A czemu?
Bo chyba jednak nie mam bileciku, wiesz?
A co, już, już nie można ku-, już, już nie można kupić, czy co?
Może next time. Nie wiesz co, ja miałam jechać jako plus jeden, ale chyba mój osobnik stwierdził, że jeszcze odmówił.
No jaki osobnik?
No Mikołaj, mój brat, no.
To, to jak brat?
Oho!
No brat, no to ja rodzina.
Rodzony?
Nie no, ale brat.
Oho!
Ta?
No brat, ale nierodzony, no brat po prostu taka przyjaźń, że aż brat.
Co?
A.
Mm.
No pokaż go.
No ty kurwa w życiu miksera na oczy nie widziałeś z ekipy?
Ten z ekipy, <laughs> kurwa.
No tak, no.
Ała, kurwa, ała! Skurczu dostałem! Ała, ała!
On chyba wali konia.
Nie wiem, nie podoba mi się to coś, wiesz? Nie podoba mi się ten mikser, kurwa, w tym wszystkim.
A co ci się nie podoba? No ale to...
Albo bilet na Fame, albo wypierdalasz miksera.
No bilet.
A, no to mikser, to mikser elo.
No nie ma biletu. No nie no, właśnie o to chodzi, że ty dałeś mi dwie opcje, albo bilet, albo wypierdalam braciaka, tak?
No i czy niczego nie rozumiesz.
No to chyba, że bilet i wypierdalam braciaka, nie?
<laughs> No to chyba, kurwa, nie w tym świecie.
Co?
Ja nie wiem, ja się nie umiem.
Jeśli mnie oszukasz, nie?
Ja ci nigdy nie oszukam, kochanie.
Wow, ej dobra, ej dobra!
Przy, przysięgam.
Tu iskrzy, tu serio iskrzy, kurwa!
No przysięgam, ale na co ja się zgadzam w ogóle, bo nie wiem, no.
No zastanów się.
Ja się zgadzam na to, że pojadę z tobą na Fame i tyle?
No, mam nadzieję. Dobra, Gabcia, słuchaj. Musimy sobie, musimy sobie
No słuchaj.
Oho!
parę pytań zadać.
Oho!
Dobra, dawaj.
Oho! Oho!
Jaka jest twoja ulubiona pozycja?
Słuchaj, ja tu jestem prawie damą, a ty tutaj tak...
Dobra, weź.
Co? Co? Dobra, weź, to jest średnia wieku na czacie jakieś czternaście lat, nie będę tutaj
No i co,
Co ona
demoralizować
nie, niech się uczą małolaty, kurwa, jak się, kurwa, wiesz, o co chodzi, jak się wjeżdża, niech się uczą.
pierdoli?
Jak się wjeżdża? No nie, no wy jesteście okropni.
Ej, przepraszam, AMAR, przytoczysz, <laughs> przytoczysz y, historię o tacie, czy nie chcesz tego poruszać?
No, no nie wiem, nie wiem.
No proszę, AMAR,
No nie.
Proszę.
proszę! Jak było, to tak mniej więcej co powiedziałeś.
Ale no to, no to, no to, no to dobra, no powiem jak z, wsta- musisz też coś zrobić w zamian.
trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt.
trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt.
Nie kurwa, nie? No to po to! Jaki ja mam outfit, byku? Słuchaj, ja jestem chora. Dresy. O, proszę. Co myślisz?
No lipa, kurwa, w sumie.
No co, no. Jestem powalony kwiatek, czy nie?
No lipa, kurwa.
Co mam więcej pokazać?
No jakbyś nie wiedziała. Znaczy ogólnie słuchaj, da, może uderzmy bardziej dalej w te pytania, to teraz twoja kolej.
Ale halo, tutaj był deal, tak? Ja pokażę outfit, a ty po powiesz co, z tatą historię.
Ale nic nie pokazałaś, kurwa.
Kurwa mać. Gadasz o tacie. Oto mój piękny outfit. Proszę, trzysta sześćdziesiąt mojego pięknego outfitu. A ty teraz opowiadasz, co powiedział twój tata.
Ale nie zatwierdzamy tego, nie zatwierdzamy tego.
Nie, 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 na, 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 na.
I...
Ale nikt nie chciał zobaczyć twojego outfitu, wiesz, tak naprawdę, y, może ten.
No właśnie, ale nie zobaczyliście nic, co pod nim jest, bo wyglądam jak menel.
Yy... No to nie ma deala właśnie, o to chodzi. A słuchaj, może jakby ten, zadaj mi teraz ty pytanie.
Co robił z twoją matką ojciec?
A czego nie robił twój tata?
Wiedziałem, wiedziałem.
Ciebie. Teraz moja kolej.
Byś mną tak kręcił jak tym papieroskiem?
Mm.
Obkręcisz mnie tak też?
Jak będziesz grzeczna?
<laughs> O kurwa, dobra! Ej, dobra, to jest, to jest to, to jest kurwa to, nie?
Przeprowadziłbyś się do mnie do Poznania? Jakby tutaj doszło do jakichś, wiesz, relacji głębszych? Czy mogłabym liczyć na to, że jednak rzucisz wszystko, co masz i przyjedziesz do mnie?
Mm, pewnie nie.
Ja się do jakiejś kurwa Iławy przeprowadzać, człowieku?
I wyszło, kto jest prawdziwym człowiekiem.
Wiesz co, Gabcia? Powiem ci, powiem ci tak, nie?
Co? No.
Śmierdzi mi to wszystko, śmierdzi mi to wszystko, śmierdzi.
Czym niby?
I jebie mi to wszystko fejkiem, wiesz?
Jakim kurwa fejkiem, człowieku? Ja tutaj z nikim nic.
Mi się wydaje.
Tylko o tobie myślę, od kiedy się poznaliśmy.
No. No to git.
No to pamiętam. No myślę do mnie nie.
Wiesz co, Gabcia?
Co?
O, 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 o.
Patrzę tak na ciebie. Po prostu chyba nigdy nie widziałem piękniejszej osoby niż ty.
Dziękuję. Ty też jesteś cudowny, ale myślałam, że powiesz coś innego.
A co?
Zdanie się zaczyna od ale bym cię.
O, to też.
No.
Wyjebałbym cię w chuj, szczerze, ale to chyba nie od... Znaczy ten... Słucham?
Baranie! Nasze momenty wszystkie.
Wyjebałbym cię w chuj.
Dobra, ale tak serio, teraz nie pod streama, nie pod content, nie?
No. I wronek.
Robimy, robimy coś, kurwa, czy nie robimy?
No, nie wiem, no ostatnio
Ja mogę ci dać związek bez zobowiązań, bez niczego. Nie będziesz musiała, nie, nie będę zazdrosny, nie będziesz musiała nic robić, będziesz mogła mieć innych chłopaków.
Ale...
Tylko żeby między nami było w porządku.
To jest kurwa Sigma.
No dobra, no między nami chyba jest. Czuję, jak te siły grawitacyjne do ciebie po prostu mnie przyciągają, nie? Po prostu... A masz chłopaka ładny.
Ale nie kłam, ale nie kłam, bo to nie ze mną tak.
Nie z tobą.
To nie ze mną tak, nie.
Co?
Ale ja nie kłamię. Ja bym nigdy cię nie okłamała, AMAR.
Ej, dobra, to jaki chcesz rząd mieć ze mną?
Oho,
No
W jakim rzędzie
oho.
nie wiem, no z tobą.
chcesz oglądać?
Nieważne gdzie. Ważne, że z tobą.
Nieważne gdzie. Tak? To pójdziemy do kibla i ja odpalę na telefonie.
Ja pierdolę. No ale...
O.
Słuchaj, Gabcia. Albo w jedną, albo w drugą, nie?
Okej.
Nie ma opcji pomiędzy.
Ale ja tylko za tobą.
Czyli dasz podziałać.
Nie powiedziałam tego. Powiedziałam, że mogę za tobą pójść. Nie powiedziałam nic o dawaniu ci.
No co? No to...
Weź może jakiś pierwszy buziak, kurwa, w deszczu czy coś najpierw, a nie tak chamsko. Od razu i tyle.
Oj, koniec kurwa.
No to jest, przepraszam, co się stało z romantyzmem?
I koniec, pa, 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 pa. Pa, nie, już jest koniec, już się wkurwił.
Wstydziłbyś się. To w ogóle nie może być związku, w którym nie ma zaufania.
A ten, a weź, dawaj teraz Wiki V I P.
Co kurwa Wiki V I P? Co kurwa Wiki V I P? Co, po co ci ona?
No Switcha.
Ja ci nie wystarczam?
Switcha robimy.
Aha! Żebyś mnie od razu wymieniał na najlepszy model? Taki jesteś?
A może chciałem, może chciałem w tobie wzbudzić zazdrość.
No? No, pewnie. Ja widzę właśnie, kurwa, zadziałało, nie?
U- udało się.
Udało się, udało się, bez kitu, bez kitu. Oj, to jest...
No bo AMAR, ja cię tak kocham, a ty byś chciał inną.
Ale to jest łeb, ale to jest łeb.
Tak mnie kochasz, że mi nie dasz, ale, ale co mi z tej miłości?
No ale przepraszam! Czy to się tylko na tym opiera? Od kiedy?
Kurwa, odkąd pamiętam.
Aż mi kurwa brew drgnęła. Nie no stary, w sensie wiesz, bo ja cię tak kocham, ja dla ciebie wszystko zrobię.
Co?
W sumie może masz rację, może ja powinnam stracić wszystkie swoje wartości.
Okej. To co, switchujemy? Wronek.
Ta, bierz sobie Wiki V I P, ja już cię nie chcę.
Teraz Wiki V I P wjeżdża.
No, to jest kurwa przesada, nie?
Ja pierdolę!
Jak stwierdzisz, że Wiki V I P, no...
O kurwa. GABI.
Co? Co? Ja już go nie chcę.
No rozumiem cię, rozumiem cię, rozumiem cię, no.
No.
No powiem tak, cham i prostak, tak, no nie no, szok. Nie, dobra, dzięki GABI, ba- nie no, AMAR, ale chyba co, to, to sens.
Lolo.